Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zbolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison. Twego dzieła Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, ją wznosimy, a dać raczy, Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, o żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, Panie, jestem przy Tobie,
Matko Najświętsza, podczas apelowego czuwania wpatrujemy się w Twój cudowny wizerunek. Na lewym ramieniu trzymasz Jezusa, spoglądasz na nas i prawą ręką wskazujesz na Niego. W ten sposób mówisz do nas: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Zaproście mojego Syna do waszego życia. On ma dla was słowo prawdy i błogosławieństwo. Tak uczysz nas wiary, żywej wiary w Twojego Syna. Maryja uczy nas, że wiara to nie tylko ufność, to nie tylko zaufanie Bogu, to nie tylko prosta prośba: Jezu, Ty się tym zajmij. Wiara ogarnia całe życie, by móc je przemienić. To postawa, to sposób myślenia i oceniania. Wiara angażuje w sprawy Jezusa i Kościoła. Wydarzenie wiary wprowadziło Maryję w nowy świat, świat nowej odpowiedzialności. Porzuciła wszystko i poszła służyć. W codzienność Maryi wtargnęła nowa perspektywa, weszła obietnica, wszedł Jezus. Dlatego wiara obejmuje zmianę zachowania, przemianę, a nie tylko powielanie pobożnych praktyk, które mogą stać się przyzwyczajeniem o jednolitym kolorze tradycji czy świętego spokoju. Dzisiaj wiara wymaga od nas odwagi, bo ten świat, również ten nasz polski, coraz mocniej uderza w katolików, chce ograniczyć nam prawa, uprzykrzyć życie, zamknąć usta, ośmieszyć nas.
Bycie wierzącym nigdy nie było łatwe. Oczywiście czymś zupełnie innym jest dochowanie wierności Chrystusowi, gdy katowski nóż islamskiego bojownika wisi nad głową, a czym innym trwanie w wierze w otoczeniu, które nieustająco podważa, wyśmiewa i obraża naszą wiarę. W świecie, który nęci perspektywą lepszego życia, pełnego doczesnych sukcesów i niekończącej się zabawy bez konsekwencji. I tak dzień po dniu, krok po kroku odciąga niektórych od Boga, od wiary. Te dramatycznie różne sytuacje mają jednak jeden punkt wspólny. Chodzi o dochowanie wierności Jezusowi do końca. Dzisiaj, podobnie jak w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, wiara wymaga odwagi w jej wyznawaniu, przeżywaniu, dzieleniu się nią z innymi. Już w V wieku święty Augustyn powiedział: świat będzie was nienawidził. Świat niszczy, ale nie zniszczy, walczy, ale nie zwalczy. Przeciw żołnierzom Chrystusa wysyła dwie armie: schlebia, aby zwieść, trwoży, aby załamać. Wiara, jak dobrze wiemy, wymaga od nas świadectwa, autentyzmu, bo chrześcijaństwo stawia wymagania. To nie jest tak, że bycie chrześcijaninem stało się dziś trudniejsze niż było dawniej. To raczej kwestia tego, że obecnie człowiek z tak dużą łatwością odrzuca odpowiedzialność przed Bogiem za swoje życie. Jest przekonany, że wszystko zależy od niego samego, jego subiektywnej oceny. Bycie chrześcijaninem nie jest kwestią własnego widzimisię czy kultywowania tradycji, ale jest traktowaniem danego nam w prezencie życia inaczej niż podpowiada ten świat. Bycie chrześcijaninem to przyznawać się do Chrystusa, prościej powiedzieć się nie da. O tym przyznawaniu się pięknie powiedział święty Jan Paweł II w 1984 roku do ludzi młodych. Przyznając się do Chrystusa, macie udział w życiu, które zwyciężyło wszelką beznadziejność i zwątpienia, nawet śmierć. Chrystus jest jedyną drogą alternatywną wobec licznych błędnych dróg tego naszego świata, mówił nasz święty rodak. Przychodzimy dziś do Ciebie, Matko, w grupie redaktorów, pracowników i czytelników Tygodnika Katolickiego Niedziela. Przychodzimy, aby dziękować Ci za Twoją opiekę i prosić Cię o łaskę trwania w pisaniu bez zachwiania w naszej polskiej rzeczywistości dzisiaj, kiedy z taką łatwością, z taką determinacją kwestionuje się autorytet Kościoła na sposób czysto ideologiczny, Niedziela staje zawsze odważnie w obronie tego, co dla nas ważne i święte. W obronie rzeczowej, na argumenty, nie zaś emocjonalnej. W druku, który niesie odpowiedzialność za słowo. Gdy bowiem postępujemy i piszemy odważnie, stajemy się odważni. Tej odwagi tak bardzo nam dzisiaj potrzeba. Czerpiemy ją z wiary, która pomimo groźnych chmur na horyzoncie teraźniejszości i przyszłości jest przez nas wyznawana, przeżywana i opisywana. Matko uważnego słuchania słowa, zawierzamy Ci nasz tygodnik katolicki Niedziela, który od blisko 100 lat jest pismem, które sięga głębiej i patrzy dalej. Wszystkie nasze plany, bliższe i dalsze, powierzamy Tobie, Matko, ufnie się Tobie oddajemy.
Bóg zapłać księdzu Jarosławowi Grabowskiemu, redaktorowi naczelnemu Tygodnika Katolickiego Niedziela za dzisiejsze rozważanie apelowe. Stając u kresu dzisiejszego dnia u tronu Jasnogórskiej Pani, jak każdego dnia naszą modlitwą pragniemy otoczyć cały Kościół Święty, Ojca Świętego Franciszka. Polecamy polski episkopat na czele z księdzem arcybiskupem Tadeuszem Wojdą, przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski. Polecamy obecnego wśród nas księdza arcybiskupa Wacława. Naszą modlitwą ogarniamy nasz pauliński zakon na czele z ojcem generałem. Prosimy za całą jasnogórską wspólnotę ojców i braci Paulinów. Modlimy się za wszystkich pielgrzymów przybywających do tronu Jasnogórskiej Boga Rodzicy. Wśród nich dzisiaj gościliśmy pielgrzymkę motocyklową ze 120 rajdu. Byli także pielgrzymi transportowcy, pielgrzymka karawaningowa. Polecamy tych wszystkich, którzy są teraz obecni w kaplicy Cudownego Obrazu Matki Bożej, jak i tych wszystkich, którzy łączą się z nami za pośrednictwem telewizji Trwam, Radia Maryja, Radia Jasna Góra, innych rozgłośni katolickich, internetu. Polecamy wszystkich pielgrzymów, którzy w tych majowych dniach będą przybywać do tronu Jasnogórskiej Pani, aby świętować uroczystość Najświętszej Marii Panny, Królowej Polski, 3 maja podczas sumy o godzinie 11. Polecamy wszystkich naszych rodaków rozsianych po całym świecie. Prosimy za wszystkie osoby chore i cierpiące. Polecamy wszystkie intencje, które nosimy w naszych sercach. Polecamy intencje tych wszystkich, którzy prosili nas o modlitwę. Polecamy parafię świętego Wojciecha w Kowale Gana w archidiecezji częstochowskiej, w której przebywasz, Matko, w wizerunku świętego Nawiedzenia.
Modlimy się także za pielgrzymów z parafii Ducha Świętego z Gdyni, którzy dzisiaj podejmą trud nocnego czuwania. Odmawiamy tajemnicę chwalebną Różańca Świętego, zmartwychwstanie Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami
Grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. W Twoim sercu, Maryjo, składamy wszystkie intencje zapisane w Wielkiej Księdze Modlitwy Apelowej za pośrednictwem naszego Radia Jasna Góra. Pamiętamy o wszystkich dobrodziejach naszego sanktuarium i klasztoru, tych, którzy wspierają nas swoją codzienną modlitwą, swoimi ofiarami. Polecamy Tobie, Maryjo, tych wszystkich, którzy w tych przedmajowych dniach przygotowują nasze przydrożne kapliczki, aby przypomnieć nam, że maj to miesiąc różańcowy, to miesiąc, kiedy będziemy śpiewać litanię loretańską. Oby ta wspólna modlitwa jednoczyła nas, wypraszając wszelkie potrzebne łaski dla naszej Ojczyzny, dla całego Kościoła Świętego. Tobie, Maryjo, oddajemy to wszystko, co mamy w naszych sercach, wołając pod Twoją obronę. Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Księdza arcybiskupa Wacława prosimy o udzielenie nam pasterskiego błogosławieństwa.
Nie sposób dzisiaj nie powrócić na wzgórze Lecha w Gnieźnie, gdzie arcybiskup Guido Antonio Filipazzi, nuncjusz apostolski w Polsce, pobłogosławił krzyże misyjne i misjonarzy i misjonarki z Polski, którzy udają się na krańce świata, żeby przepowiadać Ewangelię życia i zbawienia. To jest kolejny dar od 50 lat, tak zwanych Czyli dar tych, którzy w imię wiary idą i głoszą Chrystusa. Dziękujemy dzisiaj Bogu za naszą młodzież z Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży i chcemy być wierni słowu Ojca Świętego Franciszka, który w ostatnich dniach wołał do nas: bądźcie wierni dziedzictwu świętego Jana Pawła II i nie dajcie się skusić pozorom wolności, wchodząc w cywilizację śmierci. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Zdrowaś Maryja, Boga Rodzico, błagamy Ciebie, Święta Dziewico, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja. Módl się za nami. Zdrowaś Maryja, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja. Módl się za nami. Zdrowaś Maryja.